Dzień dobry. Dzisiaj zrobimy taki temacik. 6,5 kW. Aktualna cena 1946 zł. W momencie, gdy ja go zakupywałem, kosztował 1650 bodajże. Ale POWMR firma, fajny design, fajnie wygląda. 6,5 kW. Dwie wersje są 4,5 i 6,5 kW. Także dzisiaj robimy taki temat. Jak widzisz, ja zakupiłem ten falownik za kwotę 1638 zł, natomiast moja aplikacja AleRabat w przeglądarce, którą mam, dobiła mi dodatkowy rabat na 1366 zł. Jakieś kody promocyjne mi sama po prostu dołożyła. Plus do tego w tej aplikacji jeszcze wejdzie cashback w postaci 70 zł, czyli 1290 zł. Tak mnie kosztował ten falownik z wysyłką. Cła nie było, bo był wysłany jako prezent, powiedzmy. Link do aplikacji tej AleRabat, bo już kilka osób pytało, na dole pod opisem filmu dodaję link. I teraz zwróć uwagę na ten link. Ja dodałem opcję, że ja jestem polecającym, dzięki czemu jak kupisz coś w ciągu 30 dni, to ty dostaniesz dodatkowo jeszcze 10 zł na swoje konto i ja też za to dostanę 10 zł. Na razie nie ma w ogóle polecających, ani jednej osoby. Jeżeli chcesz, zmasz po prostu tą końcówkę tamten polecający i możesz sobie konto założyć. Będziesz mieć. Aplikacja tak wygląda. Tutaj mam ją w Chrome w dodatkach po prostu i to jest AleRabat. Tu sobie klikam aktywuj, cashback i w momencie jak coś kupuję, jak coś dodaję do koszyka, to ona automatycznie mi sama pokazuje, czy chcę skorzystać z kuponów rabatowych. I jeśli są jakieś kupony dostępne, to aplikacja sama wpisuje te kody i stara się ugrać jeszcze coś na cenie. A więc co? Mamy kolejny unboxing. Zobaczymy, co nam już tu na koniec roku Mikołaj przyniósł. Za falowniczek. No i co mamy? POWMR, instrukcja obsługi. Zapoznamy się z nią później. O, widzę, że wyjąłem, że otwieram do góry nogami. Malutki, malutki, zwinniutki.
Dobra, karton zabrany. I co my tutaj mamy? Polipka, ale mały, naprawdę. Względem, powiedzmy, tamtych to jest węższy. Zaraz się dowiemy ile. O ten biały ma 35 na 42. Natomiast ten ma 25, czyli 10 cm węższy na 40. No, także dużo mniejszy. Przyjrzyjmy mu się teraz z bliska. I co mamy? Ładny przód, szklany. Podoba mi się. Tu śrubeczki. Już odkręcamy. O, nie mogę ich wyjąć, czyli zostają na tym. Ok. Trzeba powąchać. Czuć lakier zabezpieczający wszystko. Tutaj mamy złącze do baterii. Grube przewody. Grube przewody. Tak samo tutaj od paneli. Grube. Półtora raza tamte przewody w tamtym falowniku. Co mamy od spodu? Zasilenie z paneli, zasilenie napięcia i wyjście napięcia, komunikacja, bateria. Tak? Natomiast z lewej strony włącznik, wyłącznik, tabliczka znamionowa, 48 V, 150 A, 6,5 kW. No, ale bardzo ładny, bardzo ładny, podoba mi się. Fajny, że taki mały, ciężki jest. Także napchane tam ma, powiedzmy. A od góry mamy, o, trzy wentylatory. Tutaj już widzę, nie ma filtrów czyszczących ani nic. Czyli rozumiem, że tędy zasysa powietrze, a górą wyrzuca. Tak samo dołem. Zasysa, górą wyrzuca. Co? Podpinamy, nie? Do sieci. Dawaj go. Próbujemy.
A więc staramy się minąć Chińczyka. Płyta komunikacji wyjęta. Mamy ją tutaj. Teraz to jest na chipie T176H. To jest taki chip do komunikacji RS485. Patrząc na niego pinout, A i B mamy po środku. Ok, tu mamy z tej strony stopkę. Tu mamy A i B. I teraz to jest nasza komunikacja. Ten pin to jest nasza komunikacja. Tutaj się podłączymy i podłączymy się do USB. Zasilania nie dajemy, ponieważ on zasilanie swoje bierze z falownika i wypuszcza sam te zasilanie na złącze, aby zasilić znowu datalogger. A więc zadanie wykonane. Wrzucamy płytkę z powrotem na miejsce, tam gdzie była. I teraz, co mi się podoba, zobacz na ten przewód na przykład. Ładnie, że jest cyną zarobiony, wiesz, że nie jest tylko obrany, wrzucony w kostkę, tylko jest zacynowany. Także no spoko, spoko, że się przyłożyli do tego. Ale idziemy do puenty. Tu masz standardowe wyjście złącz do RS485, tak? Także, tak mogę Ci powiedzieć już, producent zamienił piny. O, dobra, myślę, że mi się myszka rozładowała. I teraz piąty i szósty pin tutaj to jest komunikacja RXD i TXD. A który i gdzie, nie wiem. Po prostu podłączę, jak nie będzie w ogóle odpowiedzi, to zamienię miejscami piny i znowu. Nie mam masy, nie podpinam masy, tylko sama komunikacja. Zobaczymy, czy zadziała. No i okej, mamy wtyczkę RJ45 już zarobioną. I teraz nasza komunikacja A i B w złączu tym RS232, czyli w tym, to jest pin trzeci oraz pin ósmy. One są tutaj podpisane. Sprawdzimy sobie pin trzeci. Się kable troszkę rozplątać, bo mam tu syf. Pin trzeci mamy włożony. Mamy kontakt. I teraz dziewiąty, ósmy pin. Mamy kontakt. OK. Mission fail, brak komunikacji. Inaczej, P005, błąd w aplikacji Solar Assistant. Co zrobiłem? Nie jestem pewny mojego adaptera, tego FTDI 232, ponieważ tutaj mamy chip 485, to zamówiłem sobie taki TTL, 485 TTL, dokładnie taki sam TTL-kę mam na mojej komunikacji z BMS-em, ale nie chcę go odpinać, nie chcę tam grzebać, niech to sobie jest. Zamówiłem 15 zł, jutro będzie. Co zrobiłem dzisiaj? Dorobiłem sobie takie piny, żeby mógł śmiało żonglować przy samym adapterze USB A i B, ale nie jestem jeszcze do końca pewny, czy nie potrzebuję uziemienia, czy czasem ten RS485 do synchronizacji tego nie potrzebuje uziemienia. I teraz ja sobie tutaj dolutowałem Gdzie to jest? Ostatnia noga z tego chipu to jest nasze uziemienie. Pierwsza noga to jest VCC, potem jest komunikacja B, potem jest komunikacja A, potem jest GND. I teraz ostatnia noga jest połączona z tą cewką, tak? Czyli ta linia zasilania, tylko ona jest połączona z naszym chipem. Nie ma tutaj wspólnego uziemienia ogólnie. Tak samo nie ma tego uziemienia na wtyczce. Więc jutro, jak przyjdzie mi ten TTL, spróbujemy się samym A i B. Jeśli nie będzie żadnej, powiedzmy, dalej komunikacji, to dorzucimy mu jeszcze tą GND, uziemienie, ale tylko z tego chipa. Podpinamy się komunikacją i uziemieniem, powiedzmy, do synchronizacji tylko z chipem, nie na zewnątrz. Także tak to dzisiaj zostawiam. Przyjdzie jutro adapter, próbujemy znowu. No i dzień drugi. Mamy kolejny adapter RS485 do USB. Pomimo tego, że jesteśmy wpięci prawidłowo do chipu, niestety nie mamy odpowiedzi, nie mamy w ogóle komunikacji, totalnie zero. Zero odpowiedzi ze strony falownika. Sprzedawca sam twierdzi, że ten falownik nie ma opcji komunikacji w ogóle. Absolutnie. Staram się zrobić coś, co jest nieosiągalne. Czyli mój Raspberry nie połączy się nigdy z tym falownikiem. Ten falownik łączy się tylko przez ten datalogger. To jest inny datalogger w ogóle. Ten datalogger jest dostępny tylko dla tej wersji 6,5 kW oraz drugiej takiej samej 4,5 kW. Nic więcej. Czyli ten port jest nie do wykorzystania. Nie jesteśmy w stanie sprawdzić tego falownika przez naszego Solar Assistanta. Niestety technicy z Solar Assistanta też próbowali i powiedzmy oni mają dostęp do konsoli. Zero. Zero odpowiedzi w ogóle jakiejkolwiek ze strony falownika. Także komunikacji nie sprawdzimy. Co mogę zrobić? Mogę jeszcze sprawdzić pod obciążeniem, jak się zachowuje. Przetestować. Tutaj mamy menu. I tak sobie chodzimy po menu. Możemy sobie zmieniać ustawienia swoje. Tak jak we wszystkich innych tych chińskich falownikach. Tylko po prostu mamy tutaj na takiej zasadzie dotykowego szkła. I to jest szkło oczywiście. Prezentuje się cudownie. Naprawdę podoba mi się. Rozmiar super, ściśnięte, malutkie. Wygląd piątka z plusem. To szkło, czarny kolorek. Super jak na falownik, fajna sprawa. No ale jeżeli nie ma komunikacji, nie ma opcji monitorowania przez Solar Assistanta, to nie jest sprzęt dla mnie. Także wrzucam płytkę z powrotem na swoje miejsce, składam falownik. Przetestujmy go, zobaczmy, jak on się zachowa pod tym obciążeniem 3 kW. Aha, jeszcze jedno. Mamy podłączonego go tylko do sieci. Teraz mu uruchomimy przetwornicę.
W końcu zrobili porządek z tymi alarmami. Cichutkie powiadomienie z kulturką. Ale pokażę Ci jeden minus. Mianowicie zobacz na jego temperaturę. Temperaturę tutaj mamy 27-28 stopni powiedzmy. Natomiast wewnątrz nieźle, co? Wentylatory się nie uruchamiają, a dosyć mocno się grzeje. W takiej normalnej pracy swojej po prostu dosyć mocno się grzeje. Ciekawi mnie, jaki jest pobór energii teraz, bo no, jego autokonsumpcja swoja. Ta temperatura z czegoś się bierze. Zobacz na oba falowniki względem siebie. Zobacz, ile mniejszy jest ten nowy. Nie będę go do mnie podłączać, także podłączyłem się równolegle do mojej baterii. Mamy zasilanie z baterii w falowniku i tutaj mamy wyjście naszego obciążenia. To będzie grzejnik. Zaraz sobie zmierzymy, co się dzieje. Zobaczmy jeszcze, jaki mamy pobór z tego falownika, jak on chodzi. Teraz pobieramy 260-250 W, tak? 243, 253. Tak sobie skacze. Uruchomię drugi falownik. 304 W. Uruchomiona przetwornica 220 V i falownik pracuje, ma powiedzmy standby. 304, 314. Uruchomiony, jak widziałeś, znacznie ciszej niż inne falowniki. Z większą kulturą pracuje. To mi się podoba. Ale co, obciążymy go teraz. 2 kW. Kurczę, no nie mam jak mu dołożyć jeszcze tego kilowata. Bardzo ładnie sobie radzi. Bardzo ładnie.
Jak widać, wszystkie wentylatory pracują i co jakiś czas przyspieszają. Ale taki szum nawet 40 dB nie osiąga. No i jak widzisz, falownik tak pracuje. 2 kW, no nie mam nic więcej, żeby mu tam dołożyć, żeby go obciążyć jeszcze tym kilowatem. Ale myślę, że wcale niewiele by się zmieniło. Kultura pracy na piątkę, zdecydowanie na piątkę. Pięknie sobie pracuje. Sam standby pobiera 50 W, czyli mieścimy się w tych widełkach, jak pobierają inne falowniki. 50, powiedzmy 40-60 W. Tak trzeba liczyć na sam standby. Jeżeli chodzi o wsparcie sprzedawcy, jest na poziomie tragicznym. Fajny falownik. Jeśli nie zależy Ci na komunikacji z serwerem, z nim, tylko datalogger Ci wystarczy, bez zastanowienia szedłbym w ten falownik. Fajny, naprawdę fajny. Jeżeli chodzi o wsparcie pozakupowe, możesz o czymś takim w ogóle zapomnieć. Sprzedawca z ogromnymi pretensjami do mnie w ogóle pisał, z jakiej racji ja w ogóle chcę łączyć komputer mój z tym falownikiem. To nie odpowiedział mi w normalny sposób, słuchaj, no w tym przypadku no nie połączysz się, Power Manager czy inne programy nie działają z tym falownikiem, masz od tego datalogger. Nie, nie, tutaj były ogromne pretensje do mnie, z jakiej paki ja w ogóle chcę się połączyć komputerem, absolutnie takiej opcji nie ma. Pomimo tego, że na aukcji napisał o tym, że jest RS232, RS485, komunikacja, dodatkowo jest komunikacja z dataloggerem, opcjonalnie, jeśli ktoś potrzebuje. Natomiast już w rozmowie prywatnej, tak jak mówię, no miał do mnie pretensje, dlaczego ja chcę komputer, laptopa podłączyć do niego. Pytałem o ten pinout tych przewodów. Nie udzielił mi tej odpowiedzi, z pretensjami do mnie w ogóle, że chce się podłączyć do tego falownika. Ten falownik nie ma takiej opcji. Także fajny falownik, jak go kupisz, to możesz zapomnieć o gwarancji, możesz zapomnieć o jakimkolwiek wsparciu ze strony sprzedawcy. Wiesz, tutaj sprzedawca powiedzmy, a producent tak naprawdę to są całkiem inni ludzie, inne osoby. Nie możesz się obrazić się na firmę tą, bo po prostu, bo sprzedawca jest, wiesz, no niepoważny. No nie, no nie. No to co? To tyle z mojej strony na dzisiaj. Kurczę, no niestety, no, miałem nadzieję taką, że będzie komunikacja, połączymy się z nim, będziemy mogli wszystko czytać, ustawiać z poziomu komputera. No niestety. Nie tym razem, ale piękna sprawa, naprawdę fajny falownik.